Witajcie, jestem Tytus. Dzisiaj mam do przetestowania różne smaki Coca-Coli z różnych stron świata, z USA, z Rumunii, z Wietnamu i zobaczymy, jak to nam będzie smakowało, to znaczy mi jak będzie smakowało. Wam opiszę ten smak, jak odczuwam go, czy mi smakuje, czy bym go jeszcze raz kupił. Jakbyście chcieli, żebym jakiś produkt lub jakieś pożywienie przetestował dla was, napiszcie w komentarzu, postaram się to zrobić. To pierwsza Coca-Cola jest w Rumunii, z Rumunii kraju. Ona jest z nutką jeżyny i jałowca. W takiej fajnej butelce retro zrobili ją. Tak jak kiedyś robili Coca-Colę. Tu oczywiście w tym starym stylu napisane. Tutaj jeszcze po polsku przykleili informację, to ten sklep, gdzie kupowałem w Polsce. No i fajnie, bo tak kiedyś sprzedawali Coca-Colę i to fajnie się prezentuje. Druga Coca-Cola też jest retro, w butelce retro. Ona jest z nutą jabłka oraz czarnego bzu. I też pochodzi z Rumunii. Została wyprodukowana, tak sprzedawca podał takie informacje. Bardzo fajna buteleczka. Następna Coca-Cola to pochodzi z USA o smaku waniliowym. Ona już jest w puszce. Następna Coca-Cola to jest z Wietnamu. Wietnam wyprodukowana. Oni tam bardzo lubią ponoć kawę i tam bardzo dobrze się sprzedaje ta. To jest właśnie z dodatkiem kawy. I też, jak to się mówi, sprzedawca zaleca, żeby młodzież nie piła i kobiety w ciąży, bo wiadomo, że kofeina podnosi ciśnienie i też nie za bardzo służy. No to słuchajcie, pierwsza Coca-Cola to będzie jeżyna i jałowiec. Przetestujemy sobie. No to co, otwarcie retro buteleczki. Cisza, czy będzie syczenie? Było. Ej, czuć jeżyną. Fajnie. Ale tak jakoś mało gazu wyszło. Myślałem, że tak wiecie, syknie mocno. Oto jeżyna. Wiecie co? Wiecie co? Bardzo ładnie pachnie. Zapach ma niesamowity.
Wiecie co? Jeżyną trochę czuć jałowiec, ale według mnie jałowiec się przebija, bo jeżyna tak słabo. Jeżyną bardziej czuć, a jałowcem smakuje bardziej. Ale wiecie co? Nie powiedziałbym, że to jest smak takiego naturalnego owoca, czy coś w tym stylu. Ja no na tą chwilę, jak to pierwsze testujemy, drugi raz bym ją nie kupił, bo po pierwsze ani nie czuję smaku Coca-Coli, ani przyjemnych owoców. No, da się napić, nie mówię, że jest jakiś syf, że wiecie, cofa, ale może być, ale lepszy ma zapach niż smak. Druga Coca-Cola to będzie czarny bez i jabłko. Też fajna butelka retro. Zobaczymy, czy to będzie tak bardziej nagazowana. No, tu chyba więcej gazu jest, bo aż tak syknęło i taki dymek poszedł według mnie. Ej. Czy to... A gdzie czarny bez? No dobra. Stefan, polej, tylko nie rozlej. Jak oglądaliście poprzednie testy napojów, to widzieliście, co Stefan rozrabiał. No i Stefan już rozlał. Jabłkiem czuć, wyraźnie jabłuszko czuć. Bardzo wyraźnie. O kurczę. Wiecie co? To czuć, jakbyście wlali do Coca-Coli sok jabłkowy. Jeżynę czy czuć? Może trochę zabija jabłko, że nie jest takie wyraźny smak jabłka, tylko bardziej czuć jabłko, wiecie? Jakbyście chcieli poczuć smak na przykład Coca-Coli takiego, to po prostu sobie weźcie na przykład, no nie wiem jak to powiedzieć, dwa kieliszki Coca-Coli zwykłej i na przykład pół kieliszka soku jabłuszkowego lub mniej i to będzie to samo według mnie. Tylko gaz wam trochę ucieknie. To też nie jest za mocno nagazowane, jak widzicie, ale ten jest mocniej niż tamto. No, powiem wam tak, no nie jest tragiczne, Ale nie chciałbym tego kupić na przykład do jedzenia lub jakbym miał ochotę się napić Coca-Coli, to bym tego nie kupił, bo tak, tutaj czuć jabłko i Coca-Cola, to takie dwa smaki wybijają się i to tak na dobrą sprawę pijecie i nie wiecie, co pijecie. Czy to jest Coca-Cola, czy to jest sok jabłkowy. Teraz Coca-Cola waniliowa. Ja lubię wanilię, lecz wiecie, co za dużo to niezdrowo. Mój specjalistyczny otwieracz do puszek. Ja się nie lubię bawić z puszkami, nie lubię tym paznokciami podważać. O! Wiecie co dziwnie pachnie? Nie czuć wanilią na razie. Nie, teraz czuć taką wanilią proszkowatą. Taką jakbyście z proszku dodali. Tak, tak ja to odczuwam. Według mnie najpierw czuć smak coli, a potem wanilii. Nie no, nie jest złe. Czuć jakiś taki posmak, tak jakby wanilii czy coś. Czuć, ale najpierw czuć kolę, a potem wanilię. Ale wiecie co, do jedzenia czy coś, to ktoś by musiał lubić takie smaki, bo nie wyobrażam sobie jeść i to popijać jedzenie takim smakiem. Jak ktoś lubi wanilię, to okej, to jakoś mu będzie smakowało, ale mi no smakuje, bo lubię wanilię, ale Coca-Cola i dodatkowy smak po tym to takie, trochę się to gryzie, wiecie, bo Coca-Cola ma specyficzny smak, a to też ma inny smak, więc no nie jest złe, ale na przykład na co dzień bym jej nie chciał pić. Następną kolę mam wiśniową do przetestowania. Wiśnie, no sok z wiśni to lubię. Ja lubię owoce i warzywa. Dużo ich jem i piję też soków. Syknęło, ok. Uuu. Rozwaliło się otwarcie. Ok, naprawione.
To się według mnie trochę mocniej popieniło. O. Tu zalatuje tą wiśnią, ale tak na początku poczułem, jakby taka była sztuczna wiśnia. Słuchajcie, tu w ogóle ja nie wyczułam smaku Coca-Coli, oprócz bąbelków. Smaku Coca-Coli nie czuję, ale czuć wiśnię. To jest taki sok z wiśni, jakby nieposłodzony, nie? Taki dosyć cierpki. No, średnio to widzę. Wiecie co, ta wiśnia gazowana tak jakoś mi nie podchodzi. Jest lepsze według mnie od wanilii, bo od razu czuć ten smak tego tych wiśni, to jest fajnie. Tu jest bardziej według mnie wyraźniejszy smak, no ale do jedzenia czy coś to ani kompot, ani cola, bo czujecie wiśnię, to jest takie gazowane i to takie ani kompot, ani sok. No nie jest złe, tak na przykład od czasu do czasu się napić. Teraz Coca-Cola zabójcza, <laughs> można powiedzieć. Nie no, żartuję, bo tak straszą, ci nie pić, ty nie pić, bo kawa jest Coca-Cola z kawą. Taka mniejsza puszeczka. Tutaj widzicie, jest dobrze nagazowane. Nalewamy. Stefan, nie rozlej. No, ten według mnie ze wszystkich jest na razie najmocniej nagazowany lub mocniej wstrząsłem, ponieważ jak otworzyłem, to widzieliście, wyskoczyła tutaj piana i się lało. Jak ja to czuję? Czuję kawą, ale no, nie wiem, czy to mogę powiedzieć przed zmieleniem, czy... To nie jest jakiś przyjemny zapach kawy. Poczekajcie, na razie nie... Wiecie co, ta kola zabija smak kawy, zapach kawy. Bo czuję kawę, a po chwili taką kolę i ona taka... Niby fajny smak, a zaraz taka słodycz jakaś taka w zapachu wlatuje i to takie... Ale jak nie zaleci tą kolą, to dosyć ta kawa, tylko ta kola tak trochę przeszkadza w zapachu. O ja.
Wiecie co, jak ja to czuję? Taką kawę jak można kupić u nas w Polsce, takie gotowe do wypicia, tylko bardziej rozcieńczoną i dolane coli. No jak ktoś lubi kawę, jest fanatykiem kawy i coli, to może jakoś mu przejdzie. Tu jest tak, czuję kolę, jak piję, a potem czuję kawę. Wiecie co, ta kawa tak jakby była przepalona, czy coś w tym stylu. Taka trochę smaczna, ale też taka nie za smaczna, taka gorycz czuć kawą. Takie to nie jest za przyjemne w smaku. Takie jakby przepalona kawa, taka wiecie, no słabej jakości, ja to tak odczuwam. Więc wiecie co, no z tych testów, jeśli bym musiał lub miałbym do wyboru, to bym te kupił jeszcze raz bez problemu. Jeśli bym miał do wyboru, jeśli bym nie miał możliwości kupić zwykłej, to te cztery kupuję bez problemu i wypiję się. Ale to dziękuję bardzo. Nie mój smak i ta kawa też mi nie podchodzi. Więc to nie dla mnie, ale dla osoby, która lubi kawę, to może jakiś fanatyk kawy czy coś. Tak, ale ja nie chciałbym tego pić już. Te cztery tak, tą dziękuję. I cóż, ja też wam dziękuję za <laughs> obejrzenie tego filmiku. Napiszcie proszę w komentarzach, czy piliście któryś smak i który wam smakował najbardziej. I cóż, do zobaczenia następnym razem.